Siemanko moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Przy moim niku w pewnym momencie pojawiło się znowu coś nowego. Ranking dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden i chcę wam chwilkę opowiedzieć o tym, jak to się stało. Poszło posunięcie D cztery, moim przeciwnikiem był O P O P Numi. Tak? Skąd tu mamy? Z Filipin. Dobra, D cztery, D pięć yy, i cóż, ja byłem wierny temu, że gram przez C cztery i próbuję jakoś ustawiać katalońskiego yy, gońca. Przeciwnik wyszedł skoczkiem, ja wyszedłem moim skoczkiem. No i teraz yy, gra mój rywal przez G sześć i ogólnie to jest często dobre podejście. Komp mówi, że niby powinno się bić tego pionka w centrum, ale jakoś yy, ja jestem bardziej fanem posunięcia G trzy i tak też poszło w tej partii. <clears throat> Na co mój przeciwnik y, zazwyczaj pewnie powinien wyprowadzić swojego gońca, co jest y, taką jedną z główniejszych linii. Może też zagrać przez C sześć, kompek mówi. Y, no ale w partii przeciwnik postanowił zagrać y, B sześć z planem wyprowadzenia swojego gońca na B siedem. Co jest oczywiście logiczne. Ja wyszedłem gońcem, przeciwnik wyszedł swoim gońcem. Y, no i teraz postanowiłem wybić. Y, dlaczego? Mogłem pewnie robić roszadę, ale po roszadzie już przeciwnik może bić. No i będzie miał tutaj bardzo fajną kontrolę nad tą diagonalą. No i ogólnie jest spoko, więc ja postanowiłem, że ok, to ja pierwszy wybiję, bo jeżeli wybiję skoczek na przykład, no to już teraz sobie zruszuję, już będzie troszkę przesłonięta ta przekątna, jakoś mi będzie łatwiej, może dojść do E cztery stępem. Coś takiego sobie, yy, sobie planowałem. Dlatego, dlatego też tak. Cóż, poszło, yy, poszło bicie. Oczywiście jak idzie, jak idzie w ten sposób, czyli goniec bije, to mogę wyjść skoczkiem, stępem na tego gońca i później też dochodzić do E cztery. Tak, coś takiego mi się w głowie układało. Yy, przeciwnik wybił skoczkiem i ja postanowiłem wyjść moim skoczkiem najpierw. Yy, no bo zobaczmy, że jak przeciwnik wybije, to za to będę miał bardzo silne centrum i faktycznie może to E cztery kiedyś uskutecznię. Tak poszło w partii, z czego się ucieszyłem i okej, jest mocny faktycznie ten goniec, ale jak ja zrobię roszadę, zagram wieża E jeden i posunięcie E cztery, no to już będzie to wszystko na moją korzyść. Przeciwnik wychodzi gońcem, ja postanowiłem zroszować, przeciwnik zroszował, no i mamy taką pozę, gdzie kompek mówi, że jest no taki delikatny plusik dla białego, takie plus zero przecinek cztery, <clears throat> plus zero przecinek trzy, ale, ale ja mam swoje, swoje argumenty w tej pozie, bo będę miał dużo silniejsze centrum. Faktycznie zagrałem wieżą na E jeden, przeciwnik wyszedł swoim gońcem, znaczy skoczkiem, nie gońcem, żeby dokończyć rozwój. I teraz weszło posunięcie goniec na F cztery z planem no, kontroli przede wszystkim piona Piona C siedem, może w przyszłości gdzieś tam wieża C jeden i będziemy próbować na tego piona atakować. Przeciwnik nie chce mieć tej słabości, więc zagrał, zagrał C pięć z planem, że no jak wybije, no to on sobie wejdzie po prostu skoczkiem wstępem i czemu mam stać, ma stać źle? Stoi bardzo dobrze. Dodatkowo ten skoczek kontroluje gońca, więc na jakiekolwiek odejścia yy, no nic się nie dzieje, po prostu czarny stoi bardzo dobrze. A dodatkowo ja mam duży problem, bo na bicie yy, oczywiście nawet chyba coś takiego jest groźne, no i przecież spada któraś z wież. To swoją drogą. Dlatego ja tego nie wybiłem, tylko postanowiłem zapakować E cztery, no bo na bicie ja sobie odbiję i wszystko tutaj się broni. <coughs> I to mi się podobało. Yy... Więc przeciwnik postanowił, chwilkę, ja zagrałem tak, przeciwnik postanowił wybić, ja wybiłem i teraz po, yy, poszło posunięcie wieża C osiem. Dosyć naturalny ruch, ale zobaczmy, że centrum jest silne, yy, gdzieś ja mam tutaj przewagę. Ten skoczek zaraz będzie mógł wskoczyć yy, gdzieś dalej. Albo na, albo na G pięć, albo na, na E pięć. I ja zawsze mogę wyjść wieżą do gry, chociaż na razie raczej nie chciałem... Yy, chociaż nie, nie no w sumie tak. Yy, najpierw zagrałem wieżą na, na C jeden. Przeciwnik wyszedł, żeby zakończyć rozwój. Przeciwnik wyszedł skoczkiem na F sześć i yy, teraz ja postanowiłem yy, zaktywizować mojego skoczka, no bo zobaczmy, że ten pion chwilowo wisi, więc ja stwierdziłem, ok, teraz już nie ma kontroli nad polem E pięć, no to ja się zapakuję na E pięć <coughs> i teraz oczywiście nie grozi żaden strzał tutaj, no bo ja już to pole E cztery kontroluję. Przeciwnik postanowił wybi- wybić wieżę, poszło bicie, co jest niedokładne. Myślę, że po-, powinienem bić gońcem według kompa, no bo mimo wszystko nie oddaję piona z D cztery. Ja zagrałem hetmanem, znaczy zbiłem hetmanem i oczywiście tak, puszczam tego piona, ale za to myślałem, że będę w stanie jakoś wymienić jego gońca z G siedem, no i dzięki temu zyskać trochę kontrolę <clears throat> nad tymi czarnymi polami, no bo on tutaj może być, mieć później słabego króla. Przeciwnik wybił. Ja zagrałem wieżą na E cztery, no korzystając z tego, że oczywiście przeciwnik nie może bić hetmanem piona z E cztery, musi gdzieś odejść i tu okazuje się, że po hetman A cztery jest pozycja minus dwa dla białego. Przeciwnik tak zagrał, ale ja zagrałem teraz przez F trzy, no bo stwierdziłem, że nie chcę się martwić o tego piona, a zaraz sobie zrobię lufcik dla króla, no i ewentualnie odejdę. A ten pion był narażony na masę ataków i okazuje się, że przeciwnik mógł zagrać skoczkiem na H pięć, co jest bardzo silne, ponieważ jeżeli zniknie ten goniec szachownicy, ja się nim nie mogę ruszyć, no bo na jakiekolwiek cofki spada, yy, spada mój skoczek. Jeżeli, jeżeli na przykład chciałbym to utrzymać i kompek mówi, żeby grać tutaj H cztery, yy, no to już można nawet zagrać ojej, Ojej, oj, co tu się wydarzyło? Dobra, czyli na coś takiego i coś takiego. Kompek mówi, że można nawet tak wybić i na G W F cztery hetman bije na A dwa. No i że to jest mega spoko pozycja dla czarnego. No i w sumie trudno się z tym nie, nie zgodzić. Na szczęście mój przeciwnik tego nie zauważył i on wykombinował sobie, że wybije w ogóle tego piona na, na E cztery, mimo tego, że jest broniony. Dlaczego? Bo ja biję, ale przeciwnik teraz bije gońcem, co ogólnie nie jest najlepsze. Powinien teraz zagrać G pięć. I to by było bardzo dobre, no bo na odejście jest bicie. No i, no i jest dla mnie nieciekawie, bo zostaję bez masy pionów. <clears throat> A jeżeli, a jeżeli no gdzieś odejdę, no to wiadomo, spada, spada po prostu skoczek. Więc to było najlepsze, ale przeciwnik postanowił wybić. No i ja stwierdziłem, że okej, no coś muszę zrobić, więc też wybiłem. I rywal zagrał hetmanem na E cztery. No i widzimy, że plan jest prosty, odbić sobie figurę stępem. No ale ja mam chwilę czasu, no bo jednak ten król nie jest atakowany chwilowo i zagrałem wieżą na E jeden. I teraz to już ja stoję przyjemniej. Przeciwnik dał szacha i myślał pewnie, że zagram coś takiego, no i on wtedy sobie zbije, ale nic z tych rzeczy. Ja zagrałem hetmanem na E trzy. I różnica jest taka, że cały czas mam bronionego skoczka, <coughs> mimo że nie mam pionów, no to mam właśnie tego skoczka w centrum, nie? No i materialnie jest porówno, bo on ma trzy piony za to, no ale ja byłem z tego zadowolony. Jeżeli by się wymieniło, no to tym bardziej myślę, że tym pionem, tym pionem, tym skoczkiem coś będę w stanie upolować, także dla mnie spoko. No, więc, yy, więc tak to wygląda. Przeciwnik odszedł jednak hetmanem, nie chciał wymieniać. I ja teraz zagrałem yy, gońcem na H sześć z tym planem, co wcześniej mówiłem, czyli żeby wymienić czarnopolowego gońca, zyskać kontrolę nad tymi pionami w okolicy króla. Przeciwnik wybił mojego pioneczka i ja postanowiłem wybić gońca. No i widzimy, że tu są bardzo silne niby piony, ale ja mam no jednak bardzo dużo figur przy królu, tu są dziury, mam pewne swoje szanse i Kompek nie bez powodu mówi, że to jest mimo wszystko lepsza poza białego, mimo że tych pionów no jed, jeden, jednego piona, jakby liczyć, że skoczek jest za trzy piony, no to taką delikatną przewagę materialną ma czarny. Ja zagrałem skoczkiem na G cztery z planem wjazdu gdzieś hetmanem i jakimiś takimi groźbami. Przeciwnik się troszkę tego wystraszył, zagrał H pięć, no i ja teraz nie chciałem tu wjeżdżać, no bo po prostu przeciwnik sobie odejdzie, nie mam jak kontynuować za bardzo ataku, mimo wszystko. Dlatego postanowiłem najpierw dać szacha, co jest błędem. Przeciwnik na F sześć, okazuje się, że mógł to zagrać, bo na bicie jest wieża F siedem yy, i wiszą mi dwie figury i nie mam co z tym zrobić. I Kompek mówi, że najlepsza w ogóle hetman B cztery, czyli oddawać skoczka, no i kompletnie przegrana.
No jak to na blicu, nie? Po prostu raz się, raz się wykorzysta błąd przeciwnika, raz nie. I raz rywal nasz wykorzysta, raz nie. I mój przeciwnik bał się teraz zagrać F sześć z jakiegoś powodu. No i po prostu postanowił zagrać królem na H siedem, po czym ja wybiłem już tego piona, no bo zobaczmy, że teraz na bicie spada wieża. Czyli tak grać po prostu nie wolno. I mój rywal faktycznie nie wybił, tylko odszedł sobie wieżyczką na C osiem. I teraz oczywiście takiego szacha mogłem dać, ale bardziej mi się podobało, że wejdę skoczkiem na E pięć. No i Kompek oczywiście znowu mnie wyśmiewa, stwierdza, że wieża C dwa i to jest remis w ogóle. Że hetman kontroluje ten punkt, więc na jakiekolwiek bicia, hop hop, to jest remis. No, na małym czasie bardzo ciężkie. On ma, wiadomo, swoje atuty i te piony, a ja jednak mam bardzo silnego skoczka, który będzie razem z wieżą tutaj tańczył. Yy, więc cóż, ja postanowiłem zagrać tak, przeciwnik, yy, no i przeciwnik się tego wystraszył. On, on nie poszedł na kontrę, tylko zagrał królem na G siedem, żeby przykryć piona. No i ja teraz poprawiam swoją pozę, zagrałem wieżą na F jeden, przeciwnik się obronił, ale teraz wchodzi <clears throat> wisienka na torcie, koń na G sześć. Zobaczmy, że bić nie można oczywiście, bo jest związanie. No a jeżeli zbije to król, no bo tylko król może, no to jest pewien problem, bo spada wieża po prostu. No i tak też się ta partia, tak też się ta partia zakończyła. No bo co innego, co innego. Kompek mówi, że najlepsze jest mimo wszystko bicie królem, jeżeli nie pójdzie bicie, tylko no nie wiem, tu nie może odchodzić, tu nie, tu nie może. Jeżeli pójdzie tutaj odejście, no to jest po prostu pozamiatane, coś takiego i tutaj chyba, no coś takiego to musi być kompletnie wygrane. Czy tam jakiś forsowny mat, więc tak grać nie można. Na coś takiego, no to mogę nawet zbić skoczkiem wieżę i jest kompletnie wygrana. Na coś takiego hetman bije. No nie ma co tutaj dobrego zagrać, więc komputer, komputer, <laughs> przeciwnik, mam nadzieję, że nie komputer, przeciwnik wybił na G sześć, ja wybiłem wieżyczkę na F osiem, no i przeciwnik się poddał, bo teraz nie ma nawet jak dać szacha. Komputer podpowiada, że jakiś hetman E sześć rozpaczliwe, no ale to po prostu nawet hetman G osiem, król gdzieś odchodzi, ja mogę sobie po prostu, nie wiem, pewnie mogę nawet coś takiego zagrać i to jest kompletnie wygrana, hetman E trzy, zasłaniam się, coś takiego. Wymieniam sobie figury. No i tak to może nie. No i to musi być kompletnie wygrana. Ta wieża powinna sobie z tymi pionami zaraz poradzić. No, także dzięki temu udało mi się wbić, tutaj się partia zakończyła. Udało mi się, tak, udało mi się wbić ranking dwa tysiące dwieście dwadzieścia jeden. No, widzimy, że no udaje się, udaje się. Czasem jest tak, że po prostu jest forma, jest seria. No i siadają nawet takie, takie pozy.
Gdzie przypomnijmy sobie, momentami było minus dwa dla czarnego i gdyby, gdyby przeciwnik to wykorzystał, on mógł wygrać, no ale na blicu, jak to na blicu, trzeba grać sprytnie, stwarzać praktyczne szanse, no i dzięki temu można wygrywać, czasem nawet z lepiej notowanymi rywalami. Jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, pa pa!